Wake up Europe! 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 Wake up Europe!
Wake up Europe! Wake up Europe!
Wake up Europe! Wake up Europe! Wake up Europe! Wake up Europe!
Dobra, kochani, chwila przerwy dla waszych gardeł. Zaczniemy nasze prelekcje. Jako pierwszy przemówi europoseł Iwaszkiewicz. Proszę o głos.
Szanowni Państwo, witam wszystkich bardzo serdecznie na Marszu Wolności i Suwerenności. Niestety nie jest to święto wolności, jest to wołanie o wolność. Naród polski nie jest wolny. Kiedyś prawo wynikało z moralności. Dziś wynika z cwaniactwa, matactwa, z interesów możnych tego świata. Zwykli ludzie są coraz bardziej zniewoleni. Nie decydują już o swoim majątku, o swoich dzieciach, o sobie samych. Szanowni Państwo, wartości unijne biorą górę nad wartościami europejskimi. Nie możemy się na to zgodzić. Musimy się temu sprzeciwić. Musimy obudzić Europę. Obudź się, Europo! Dziękuję.
Wake up
Europe! Wake up Europe! Wake up Europe! Razem! Wake up Europe! Wake up Europe!
Wake up Europe! Wake up Europe!
Jeszcze raz! Wake up Europe! Wake up Europe!
Wake up Europe! Wake up Europe! Wake up Europe!
Dzięki wam za świetne zaangażowanie. Teraz przemówi wiceprezes naszej partii Robert Anacki.
Dziękuję. Witam Państwa serdecznie. Kochani, jak tutaj maszerowaliśmy, krzyczeliśmy jedno bardzo ważne hasło. Gdzie jest kwota wolna? I idąc tak, kolega Lewicki odpowiedział na to. W Wielkiej Brytanii. I tak to właśnie wygląda. Miliony Polaków wyemigrowały i nie ma ich tutaj z nami. I właśnie dlatego, że Polska nie jest suwerenna i wolna i trwa to już 25 lat, a wcześniej trwało wiele lat więcej. I w tej chwili walczymy o to, żeby obudzić Europę, która próbuje nas jeszcze bardziej ubezwłasnowolnić. To nie jest przypadek, że w Marsz Wolności i Suwerenności właśnie krzyczymy Wake Up Europe, ponieważ w ostatnim tygodniu, kiedy pod przykrywką bardzo ważnego tematu, jakim jest aborcja, Przepychano różnego rodzaju równie ważne tematy. Pod przykrywką niezwykle ważnej sprawy chowa się takie sprawy jak umowa CETA, TTIP i inne istotne kwestie, które dotyczą nas wszystkich. I dlatego też, kiedy Unia Europejska odbiera nam tą suwerenność, my mówimy nie. I dlatego ją budzimy. Dlatego chciałbym, żebyśmy jeszcze raz wykrzyczeli: Wake up Europe, obudź się Europo. Wszyscy razem. Wake up Europe! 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 Dziękuję. Kochani, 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 chciałbym zaznaczyć jeszcze jedną ważną rzecz. To wy jesteście tak naprawdę tym zaczynem, który może ruszyć Europę. Wy jesteście tak naprawdę elitą Polski, będąc tutaj z nami. To dzięki takim ludziom jak wy możemy obudzić Europę, możemy obudzić Polaków. To wy możecie zabrać to do domu, powiedzieć o tym swoim przyjaciołom, którzy wyemigrowali, że walczymy. Walczymy o wolność, własność i sprawiedliwość. I wykrzyczmy te trzy hasła. Wolność, własność, sprawiedliwość! Wolność, własność, sprawiedliwość! Wolność, własność, sprawiedliwość! Kochani, dzisiaj jest jeszcze kolejna szczególna data. Dzisiaj mamy kongres założycielski partii Korwin. Te lata, w których nasz prezes Janusz Korwin Mikke walczył, te wszystkie lata, pokazują, że jest nas coraz więcej. O mało włos dostaliśmy się do parlamentu. To dzięki wam, tak jak mówiłem, możemy w niedalekiej przyszłości, już za kilka lat, zdobyć Europarlament i zmieniać Europę. Unię Europejską, która tak naprawdę nam szkodzi. Albo ją całkowicie likwidując, albo ją reformując. I to dzięki wam możemy w niedalekiej przyszłości zmienić również Polskę. Liczymy na was, bądźcie z nami, namawiajcie wszystkich do walki, czołem Wielkiej Polsce. Do zobaczenia w wolnej Polsce.
Brawa, brawa. Następny głos zabierze Dawid Lewicki.
Szanowni Państwo, dzisiaj obchodzimy rocznicę 98. odzyskania przez Polskę niepodległości. I to przede wszystkim dwie kwestie. Jedna, ciężka praca, którą wykonali nasi rodacy, aby tą niepodległość uzyskać. Bo przecież przypomnę, że to nie było tak, że tego 7 października już wszystko się zakończyło. Później były powstania, były nieudane plebiscyty, była obrona Lwowa i wreszcie wielkie zwycięstwo naszego narodu nad zarazą sowiecką. Tu, na przedmieściach Warszawy, pokonaliśmy armię sowiecką. Niestety, to zwycięstwo nie zostało odpowiednio wykorzystane i politycznie ponieśliśmy klęskę w 1939 roku. Dlatego druga sprawa tego odzyskania niepodległości to wyciągnięcie wniosków. Nie możemy po raz kolejny liczyć na to, że cudze armie do nas przyjdą i nas obronią. Tak nas obronił w 1939 roku Churchill czy Francuzi. Tak samo dzisiaj nie obroni nas Nie obronią nas Stany Zjednoczone, ani żaden inny sojusznik. My musimy budować swoją siłę polityczną, militarną, gospodarczą. Nie możemy liczyć na to, że zewnętrzny partner będzie walczył o nasze interesy. My jesteśmy tylko tym słabszym sojusznikiem w dniu dzisiejszym, a nikt za tego słabszego nie będzie ręczył. On go najwyżej zostawi z problemami, jak wielokrotnie już to niestety bywało. Musimy odbudować armię, 100-tysięczną armię zawodową, żołnierzy, którzy są gotowi w każdej chwili walczyć za Polskę, a nie będą wysyłani na wschód walczyć za naszego wroga Ukrainę przeciwko Rosji. Wielokrotnie się powtarza, że Rosja ma mocarstwowe plany. I my dlatego mamy ich się bać, mamy się kierować fobiami, czy mamy budować Polskę, wolną, wielką, suwerenną Polskę, która będzie walczyć także o to, żebyśmy byli mocarstwem tutaj właśnie w tym miejscu, w którym się znajdujemy od wielu, wielu lat. My dzisiaj, jako Polacy, mamy obowiązek obronić Europę, tak jak w 1683 roku zrobił to król Jan Sobieski. Obronił cywilizację europejską, cywilizację zachodnią przeciwko nawałowi islamu. My dzisiaj z jednej strony mamy nawał islamu, ale na własne życzenie, bo polityka gospodarcza prowadzona przez Unię Europejską prowadzi do upadku. Widzimy dziś, co się dzieje. Ściągają do nas hordy nielegalnych imigrantów. Co gorsza, są oni utrzymywani przez podatników, uczciwie pracujących Niemców, Francuzów, niczego nieświadomych ludzi. Ci ludzie temu nie są winni. Winni są temu unijni mocodawcy, których trzeba obalić. Mam wrażenie, że to jest ten moment, kiedy Europa się wreszcie obudzi. Bo nie tylko w Polsce. To samo się dzieje we Francji, to samo się dzieje w Niemczech, w niektórych landach, to samo się dzieje w Austrii. I wierzę, że jesteśmy tym pokoleniem, które wreszcie Polskę odmieni, które obudzi Europę. Bo jak mawiał jeden z ojców niepodległości polskiej, Roman Dmowski, przyszłość należy do tych, co mają ideę, wiarę w nią i zdolność poświęcenia. I jak tu jestem, jak na was patrzę, jestem przekonany, że to wy jesteście tym jądrem narodu, które może Polskę odnowić, które może obronić Europę. Bo przecież nie zrobią tego feministki z wieszakami czy młodzieżówka Komitetu Odnowy Ludowej Demokracji. To my nie patrzmy na to, co mówią nam prozachodnie, antypolskie media, mówiące tylko w polskim języku. My wiemy, co jest dobre dla Polski, co jest dobre dla Europy. Czołem Wielkiej Polsce!
Pniemy się w górę po szczeblach kariery, nadeszła kolej na Przemysława Wiplera.
Słuchajcie, czy ktoś tutaj obecny wierzy, że Polską rządzą mądrzy ludzie?
Czy ktoś, kto uważa, że rządzą nami ludzie uczciwi, niech podniesie rękę, bo to było możliwe do Misiewicza, żeby wierzyć, że ci ludzie będą może nie kumaci, ale przynajmniej będą uczciwi. Po tym, co działo się w ostatnich miesiącach, w ostatnich tygodniach, ci, którzy chcieli po raz kolejny zmienić złodziei na idiotów, ale uczciwych, wiedzą, że się pomylili. Ludzie, którzy wierzyli w dobrą zmianę, wiedzą teraz już, że dobra zmiana to nie jest prawdziwa zmiana. Bo prawdziwa zmiana, ta, której my chcemy, której chce nowa prawica w całej Europie, które ruchy polityczne chcą w całych krajach, takich jak Wielka Brytania, która właśnie wyrwała się na suwerenność. Chcą tego Niemcy z Alternatywy dla Niemiec, którzy w kolejnych landach potrafią wygrywać już z chadekami w wyborach. Chcą tego wolnościowcy w Austrii, którzy mają szansę wygrać wybory prezydenckie. Chcą tego narodowcy z ruchu narodowego, którzy mają szansę w przyszłym roku wygrać prezydenturę. My w Polsce od kilkudziesięciu lat funkcjonujemy jako środowisko pod przywództwem Janusza Korwin-Mikkego. Człowieka, brawo dla prezesa, tak jest. Gromadzimy się wokół wartości, nie interesów, ale właśnie wartości. Te wartości, wokół których możemy odbudować Europę, odbudować Polskę, wokół których możemy i musimy obudzić Polaków, bo poza nami nikt o to się nie dopomina, to jest wolność, własność i sprawiedliwość. Dlatego krzyczymy te hasła, dlatego są tak bliskie naszemu sercu, bo wiemy, że nie da się zbudować na rozdawnictwie pieniędzy, których nie ma, nowej Polski, silnej Polski, bogatej Polski. Żadne 500 plusy i darmowe leki nie dadzą zmiany, dzięki której miliony Polaków, które wyjechały, wrócą. Bo oni wrócili, by tu czuli się dobrze, muszą tutaj dobrze zarabiać, a żeby tak było, musimy mieć silną gospodarkę, niskie, proste podatki, mało biurokracji i prawo do decydowania o własnym życiu. O to walczymy, tego chcemy dla Polski, dla Polaków, tego życzymy innym narodom europejskim. Szukamy sobie sojuszników w całej Europie, nasz głos jest coraz lepiej rozumiany. I mamy nadzieję, że dzień dzisiejszy, dzień dzisiejszego marszu, dzień również dzisiejszego kongresu, to jest dzień, po którym będzie nam łatwiej budować szeroki ruch zmiany, do czego zapraszamy naszych przyjaciół, wolnościowców, ludzi o poglądach narodowych, a jednocześnie wolnościowych, konserwatystów, którzy wiedzą od tygodnia, że PiS nie jest ani wolnościowy w kwestiach ekonomicznych, ani konserwatywny w kwestiach światopoglądowych, ani konserwatywny w kwestiach tak fundamentalnych jak odnowa życia. Walczymy, by Polska się obudziła, by Europa się obudziła. Będziemy walczyć dalej. Jest nas coraz więcej. Idziemy do przodu. Dziękuję wam bardzo.
I uwaga, teraz ostatni boss każdego lewicowca, żywa legenda ruchu konserwatywno-liberalnego w Polsce, prezes Janusz Korwin Mikke. Brawa!
Kochani, siedziałem sobie 2 dni temu w Parlamencie Europejskim i z tego zalewu bzdury usłyszałem tam zdanie, że wydaliśmy 2 biliony euro na walkę z globalnym ociepleniem i te pieniądze nie poszły na marne. Rzeczywiście w tym roku jest o 5 stopni mniej niż rok temu na marszu. Być może coś w tym jest, co? Oczywiście, kochani, jest to totalna bzdura. I tych bzdur to ja muszę tam wysłuchiwać całą kupę. Gorzej, że te bzdury są realizowane. Bo ja powiem więcej, panie Przemku. To nie tylko złem jest wydawanie pieniędzy, których się nie ma. Jeszcze gorzej jest wydawanie pieniędzy, które się ma. Norwegia pokazała, jak mając ogromne pieniądze, doprowadzić kraj do ruiny i ludność do skrajnej demoralizacji i zalać kraj falą imigrantów. Oni mieli pieniądze i też zniszczyli. Bo socjalizm zniszczy każdą ilość pieniędzy, jakokolwiek by im dać. Wykorzysta ją na złe, a nie na dobre. Żadna ilość pieniędzy nie pomoże naszemu szkolnictwu, jeżeli będzie robione w ten sposób, jak jest robione. Dadzą więcej na naukę homoseksualizmu w szkołach, prawda? Dadzą więcej na wyjazdy nauczycieli, żeby nie uczyli w szkołach. Zmarnują te pieniądze. Musimy zmienić wartości. Musimy wrócić do wartości europejskich, które doprowadziły Europę do tego, że rządziła światem. 100 lat temu my rządziliśmy światem. My, biali ludzie, rządziliśmy światem 100 lat temu. Dzisiaj wartości są w kącie odrzucone. Te wszystkie wartości nie obowiązują. Obowiązują wartości dokładnie odwrotne niż europejskie. Wszystkie są odwrotne. Efekt? Przyjeżdżają imigranci i oni nas kolonizują. I przynoszą nam perkaliki i my je od nich kupujemy. Tak jak kiedyś Murzyni kupowali perkaliki od nas. Wszystko się odwróciło. Wszystko stoi na głowie. I my musimy postawić to na nogi. Po prostu postawić na nogi. Ludzie nie wiedzą, że to jest możliwe. Ludzie mówią, jak to? To państwo nie ma nam mówić, co mamy robić? Państwo nie ma o nas dbać? Państwo nie ma się o nas troszczyć? Tak mówi małe dziecko. A my, tu jak jesteśmy, jesteśmy ludźmi dojrzałymi. My nie chcemy, żeby się nami opiekowano. My nie chcemy państwa opiekuńczego. Chcemy państwa małego, sprawnego, które by wieszało morderców, wsadzało do więzień złodziei, kazało im tam pracować oczywiście, a nie się wylegiwać, prawda? Pilnowało prawa i porządku i odczepiło się od nas.
To jest bardzo ciężko powiedzieć szefowi, żeby się odczepił. Oni z nas żyją. Powiedzmy jasno, to są ciężkie miliardy, dziesiątki i setki miliardów, które oni z nas czerpią, marnują, ale 10% z tego idzie do ich kasy. I to oni mają w tym interes, żeby ten ustrój trwał, żeby on trwał wiecznie. Na szczęście, proszę Państwa, pieniądze się kończą i ustrój trzeba będzie zmienić. Jesteśmy jedyną partią, która dokładnie wie, co jest przyczyną zła, dokładnie wie, jak to można zmienić i w was jest nadzieja, bo młodzież jest po naszej stronie. Młodzież już nie wierzy w te wielkie pieniądze, które nam obiecują z Zachodu. Młodzież wie, że bogactwo nie pochodzi z pieniędzy, bogactwo pochodzi z pracy. A jak możemy się bogacić, jak praca karana jest podatkiem, tak? Przecież zdajecie sobie sprawę, że podatek od wódki jest po to, żeby ludzie nie pili, tak? To podatek od pracy jest po to, żeby ludzie nie pracowali, tak? No i tak to działa. To działa naprawdę. I musimy wrócić do normalności. Tak jak było to hasło, prawda? To nie jest nic szczególnego chcieć powrotu do normalności. Kiedyś pamiętam taką nowelkę Janusza Osęki, która mówiła, ludzie chodzili różnie, na rękach, na rzęsach, na włosach. Któregoś dnia pojawili się ludzie chodzący na nogach. Na plecach mieli tabliczkę z napisem eksperyment. Otóż, proszę Państwa, pora na eksperyment. Pora, żeby Polska wróciła do normalności. Jeżeli Europa nam nie pozwoli, to do diabła z Europą. Mówmy jasno, do diabła z Europą. Jeżeli oni chcą zamiast normalności mieć imigrantów, to niech se mają. Oni przywrócą normalność. Oczywiście, że tak. A my chcemy iść swoją drogą. U nas na szczęście tych imigrantów jest mało. Na szczęście jest jeszcze pora, żeby się od nich odciąć. Ale musimy to zrobić zaraz. Minie jeszcze 4-5 lat, ta fala dojdzie i do nas. Jeżeli nie zrobimy tego szybko, to będziemy również zalani. Musimy wrócić do normalności, powiedzieć, że król jest nagi. Ja powiedziałem też wczoraj w Parlamencie Europejskim, powiedziałem tak, gdyby w tym królestwie, gdzie oszuści sprzedali królowi niewidzialne szaty, była telewizja, to nikt by nie uwierzył temu chłopcu, który powiedział, król jest nagi. Otóż musimy się odciąć od zgubnego wpływu telewizji, która jest w ich rękach. Musimy wierzyć w to, co jest jasne, proste, w to, co nam mówili nasi przodkowie. Jasne i proste prawa, a nie w ten bełkot, który idzie z Unii, niespójny, niezwarty bełkot, bo to jest bełkot. Trzeba powiedzieć jasno, król jest nagi. Zawołajmy razem. Król jest nagi, król jest nagi, król jest nagi, król jest nagi, król jest nagi. O! I to trzeba powiedzieć jasno. Oto wszystko, co oni mówią, to jest jeden wielki bełkot. Nie tam, król jest nagi, dobrze.
Proszę Państwa, kończmy w tym momencie następującym przesłaniem. Spotkajmy się za rok tutaj z przekonaniem, że każdy coś zrobi. Na swoim poletku przekonał kilka osób, sam założył własną małą firmkę i coś tam robi, albo swoją małą rozwinął w dużą firmę, albo pomógł coś zorganizować, co ten koszmar, który idzie z Europy, ten koszmar państwa opiekuńczego odsuwa na bok. No bo najważniejsza jest świadomość ludzi. Póki my mówimy ich językiem, póki my używamy ich sformułowań, prawda, to nie możemy wygrać. Póki my mówimy, no socjalizm to może dobra rzecz, tylko nie daje pieniędzy. Nie, tak nie wygramy. Trzeba powiedzieć, socjalizm to jest zła rzecz. Póki mówimy, że oni dają te 500+, ale to jest niedobrze, niechby dali na każde dziecko, a nie tylko na drugie i trzecie i czwarte, to nie wygramy oczywiście. Trzeba powiedzieć, dawanie jest złe. Jest złe. Rozdawnictwo jest złe. To jest ciężko przekonać ludzi. Próbowaliście kiedyś przekonać sarnę, że dobrze jest, jak są wilki i je przeganiają, bo od tego one są sprawne i szybkie? Trudno jest przekonać sarnę do tego, prawda? Ale my jesteśmy elitą. My jesteśmy elitą, musimy wiedzieć, że to jest konieczne. Musimy wiedzieć, że musimy być silni. Musimy się wzmacniać. Tak jak mówił tutaj jeden z kolegów, bodajże kolega Lewicki. To nie mamy się starać, żeby Rosja była słaba. To my mamy być silni. Ja nie ukrywam, ja jestem imperialistą. Oczywiście, że tak. Każdy przywódca państwa powinien być imperialistą. Powinien chcieć, żeby państwo stało się imperium, prawda? I my musimy się wzmacniać, a nie płakać i żądać, żeby nam tam sprzedał używane czołgi, tak? Musimy się wzmacniać, proszę Państwa. I musimy przestać kraść, przestać kombinować i zacząć uczciwie pracować. I do tego wzywam. Uczciwa praca, proszę Państwa, żeby nas nie okradali. Żebyśmy uświadomili ludzi, jak jesteśmy okradani. Bo tego sobie ludzie nie uświadamiają, jak są okradani. Skala jest nieprawdopodobna zupełnie. Jak ja powiedziałem, że gdyby nie coś tam, to by się byli o 40% bogatsi, to ludzie mówią, to niemożliwe. Jak to niemożliwe? Gdybyśmy w 1989 roku poszli drogą chińską, to byśmy byli w tej chwili 3 razy bogatsi od Stanów Zjednoczonych. Bo Chiny były wtedy 20 razy od nas biedniejsze, a już się z nimi zwolna wyrównują. Tak? Gdybyśmy to zrobili. To jest w naszej mocy, to można zrobić i ja wierzę, że to zrobimy. Dziękuję wam za uwagę.
Korwin, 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 Korwin!
Korwin, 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 Korwin.
Zamknąć trzeba marsz, tak?
Dziękujemy bardzo wam wszystkim.
Na dyktatora, co tam?
Dziękujemy za udział w dzisiejszym Marszu Wolności i Suwerenności. Zapraszamy was wszystkich za rok, a wszystkich naszych kolegów i koleżanki, którzy są ku temu uprawnieni, zapraszamy serdecznie na dzisiejszy kongres. Zachęcam od 14:30 w Pałacu Kultury i Nauki już odbierać piloty do głosowania. To pozwoli nam punktualnie szybko rozpocząć i sprawnie przeprowadzić kongres. Dziękuję bardzo wszystkim, dziękuję bardzo organizatorom, dziękuję wszystkim, dziękuję bardzo.